Cześć, chciałbym Ci pokazać yy, malowanko B M K E sześćdziesiąt, tylnio klapa. Tu był wrzodek, z drugiej strony to samo, tu był wrzodek. Zderzaczek yy, był lekko uszkodzony, tu był pęknięty, zostało to pospawane. Wiadomo, bo zapodkładowane i tak dalej, ale poszło zderzaczek cały podkład, bo był cały w odpryskach, jakieś ryski, no i takie różne rzeczy. Także widzicie, tak to wygląda. Mam to przygotowane, zmatowane, poklejane, ładnie, pięknie. Także zaczynam lakierować. Widzimy się za chwilkę. Na razie, hej. Witam po przerwie, mam B M K pomalowaną i pokazuję wam, jak to wygląda. Jakieś sypki są, wiadomo, warunki garażowe, ale nie ma źle. Tylnia klapa wyszła tak, też tam jakieś syfki są, jak to woli wtrącenia. U nas się tego dosyfy. No, także tak to wygląda. Jutro wam pokażę w następnym odcinku, filmie, jak to tam kto woli, jak to poleruje, jak wycinam te syfy, jakieś składanie będzie, takie sprawy. Także widzicie, no tak to wyszło. Myślę, że jak na takie warunki jest super. Jak się komuś podobało, łapka w górę, komuś się nie podobało, łapka w dół. Dajcie subskrypcja, e, jakiś komentarz pod filmikiem zostawcie. Także na dziś tyle. Trzymajcie się, hej.